Uznałem, że to będzie najlepsze. Ta bitwa nie była potrzebna żadnemu z naszych klanów.
Ufałam ci, ogniste serce, bardziej niż wszystkim moim wojownikom.
Zrobiłem to dla dobra klanu, Błękitna Gwiazdo. Myślałem...
Cicho! To nie jest żadne usprawiedliwienie. Co mnie obchodzi, jeśli nawet cały klan zostałby wybity? Co mnie obchodzi los zdrajców? Gdybym zatrzymała wtedy moje kocięta. Mglista stopa i kamienne futro to szlachetne koty. Stoją znacznie wyżej od hołoty z klanu Pioruna. Dzieci nigdy by mnie nie zdradziły.
Błękitna Gwiazdo.
Oddałam je, żeby zostać zastępczynią przywódcy. A teraz klan Gwiazdy karze mnie za to. Klan Gwiazdy jest przebiegły, ogniste serce. Wiedzą, gdzie uderzyć, żeby zabolało najbardziej. Uczynili mnie przywódczynią, a potem doprowadzili moje koty do zdrady. Co jest warte przywództwo w klanie Pioruna? Nic! To wszystko pustka. Wszystko!
Pójdę po rozżarzoną skórę.
Zostań. Nie ruszaj się. Muszę cię ukarać, ogniste serce. Powiedz mi, jaka kara będzie odpowiednia dla zdrajcy?
Nie wiem, Błękitna Gwiazdo.
Ja wiem. Znam najlepszą karę. Nie zrobię nic. Będziesz nadal zastępcą, a po mnie zostaniesz przywódcą. Och, to na pewno sprawi przyjemność klanowi Gwiazdy. Zdrajca na czele klanu zdrajców. Niech ześlą ci dużo radości z przywództwa, ogniste serce. A teraz wynoś mi się sprzed oczu.